A teraz show wujka Suchara.
Hej, ostatnio usłyszałem taki śmieszny żart. Mąż kładzie się do łóżka i szepcze do żony: nie mam slipków. A żona na to: jutro ci upiorę. Przychodzi uniżony petent do urzędu i grzecznie zwraca się do urzędniczki. Dzień dobry, szanowna pani. Jak się pani miewa? Ciężko. Jakoś mi się nie układa. Skarży się urzędniczka, klikając po raz kolejny rozdaj karty w pasjansie. Siemonie Markowiczu, wasza żona od paru dni gra na flecie, ale chyba wcześniej grała na pianinie? Tak. Trochę mi to zajęło, zanim ją przekonałem, żeby zmieniła instrument. I jest różnica? Zdecydowana. Teraz nie może śpiewać podczas gry. W Muzeum Egipskim w Kairze. To była mumia niezwykła i wyjątkowa. Takie bandaże były niepowtarzalne. Kto mógł to zrobić? To przerażające, krzyczeli ludzie jeden przez drugiego. Marian już wie, że przerażająca to jest nagła biegunka po tym afrykańskim jedzeniu.